Moi drodzy, pozwólcie, że przedstawię Wam za chwilę dwa moje wiersze. Inspiracja, która przyczyniła się do ich napisania, powstała pod wpływem uczuć, jakich doznałem podczas podobnej scenerii, dokładnie w tym miejscu 2 lata temu. Związana ona była również z corocznymi obchodami ku pamięci tragicznego dnia 1 września 1939 roku w Wieluniu, na których staram się zawsze być. Mimo tego, że jestem łodzianinem, los tak chciał, że od najmłodszych lat jestem szczególnie związany z waszą ziemią, z ziemią wieluńską. Najpierw z Krzeczowem, a obecnie i to już od prawie 40 lat z Załęczem Wielkim. Jestem szczęśliwy, że poprzez mój skromny udział w dzisiejszej chwili pamięci tragicznej historii tej ziemi mogę ofiarować Wam wszystkim żyjącym i tym, których już nie ma pośród nas, a w szczególności poległym w obronie naszej kochanej ojczyzny, choć tę cząstkę mojego serca i duszy. Kapral Kaleta. Na wzgórku za mostem wśród brzus jest mogiła 11 wrześniowych żołnierzy, co ich ziemia ojczysta do snu utuliła, gdy bronili zachodniej rubieży. I choć świt załęczański najpiękniejszy na świecie, to ich życia nie wskrzesi i ze snu ich nie zbudzi. Nie uda się nigdy żadnemu poecie tego żalu po nich ostudzić. Znam historię jednego żołnierza, młody ułan, ochotnik, lat 19. Snajper niemiecki mu w serce wymierzył. Spadł z konia, może tu, na tym wzgórku właśnie.
Nie wróci do domu, choć matka czekała. Obiecał jej przecież, że wróci. Łez morze ze smutku wylała i jeszcze do dzisiaj rodzina się smuci. Nie płaczcie, kobiety. Bóg w swoim wymiarze ich chwali i zdradzi nam kiedyś swe boskie sekrety, że oni tak naprawdę wygrali. Wrzesień. Nie mówcie, że wrzesień jest smutny, bo jesień. Ten smutek skądinąd się bierze. To miesiąc, co brzemię złych wspomnień niesie. O tych, co życie oddali w ofierze. Jedni w okopach zginęli, transzeje znać dziś jeszcze wzdłuż Warty. Niektórzy żywcem spłonęli, w zgliszczach bombami rozdarti. Choć czas zatarł już twarze żołnierzy, starców, kobiet i dzieci, i mało jest już świadków tamtych wydarzeń, to płomień pamięci wciąż jasno się świeci. Oni odeszli, broniąc macierzy, wyboru innego nie mieli, choć wróg potężną siłą uderzył, nie zabił w nich wiary i nadziei. Wolna ojczyzna z ich mogił wyrosła, z krzyży, z wyrytych kamieni. Niech zawsze będzie szczęśliwa, radosna. Niech los jej się nigdy nie zmieni.
Nie mówcie, że wrzesień jest smutny po jesień. Ten smutek skądinąd się bierze. Oni nie pragną hołdu jesień. Poślijcie im raczej krótkie pacierze.